Pere, pere, pe, pe, pe. Coś tu nowego jest. Zaproszę go. Dobra, wchodzimy. Na razie wyłączę. Halo.
Jak to ty do mnie dołączyłeś?
Co?
Jak to ty do mnie dołączyłeś? Znaczy, miałem znajome.
Ty do mnie dołączyłeś. Ale ja cię mam znajomych.
Nie dołączyłem, ty. Ale zaprosiłeś mnie.
No wiem.
W co gramy, parę?
No. A ja teraz live'a mam na YouTube.
Ty, kto mi dał jabłko?
Nie wiem, ale ja live'a teraz mam.
Nie, nie lubię pani.
A ja mam live'a na YouTube.
O, dobra, ale jeszcze. Jaki masz nick?
Zajebiście. Tam mam Bartek Play.
Chcę zobaczyć. Nie.
Bartek Play. P, ten.
P, L, Ej.
Mam tak, Bartek P, L, A, Y.
To mi dał pani czy ty?
Ej, jak co to ja mam Mówię, że ja mam jak na YouTube mamy nazwę.
Co? Co? Nie dałeś to pani.
Co?
A ja nie lubię. Jak te pani coś daje.
Ej, bo się pytałeś, jaką mam nazwę, to mam Bartek P, L, A, Y.
P,
P, L, A, Y. Tam na końcu Bartek Play. Bartek Play. P, L, A, Y mam. Tam.